Witam się serdecznie dzisiaj przy arbuzikach. Pokażę, jak rosną arbuzy. Tutaj jestem najpierw na polu, a potem pokażę w szklarni i jak to wygląda, bo jakiś czas już arbuzów nie pokazywałam, tak króciutko, że tak powiem, tematycznie o arbuzikach dzisiaj. Podlane, jak widzicie, muszą mieć odpowiednią wilgotność i może przykucnę, jak to wygląda. Arbuzy i melony prezentują się w ten sposób. Są straty, bo są, ale straty nie są wielkie. Ale powiem Wam, że w szklarni se radzą o wiele lepiej arbuzy. Dobra, czekaj piesek. Piesek oczywiście jak zawsze mi towarzyszy. O, towarzyszy mi przy nagrywaniu. Także tak jest. Tutaj kolejny egzemplarz, a może na każdy po prostu pojadę kamerą melon. O, skacz, skacz. Kolejny. Tego chyba pokazywałam. Nie na telefon, wido. I tutaj melon. Tutaj chyba ogórek albo coś. Melon chyba też. Melon. Jejciu, przeszkadza mi ten pomocnik. Tutaj melon. Tutaj arbuz. Tutaj o taki, widzicie, już biedniejszy. Pożółkły mu liście. Tutaj melon. Tutaj arbuziak. Tutaj kolejny arbuziak. Tutaj melon. Tu melonik. Arbuziak. Tu melon, coś mu liście owaliło. Tu jest kolejny arbuzik. Kolejny melon. Kolejny arbuzik. O. Kolejny. Może w porządku, tak będę szła. Kolejny. I kolejny arbuz. Tutaj tylko numerki mam oznaczone. Ale się okaże, jak to się mówi, jak urosną. Myślę, że chyba nieźle. Arbuzik kolejny. Tutaj troszeczkę mniejszy. Tutaj kolejny arbuzik. Tutaj bidny. Bidulek taki. Nie wiem, czy z niego coś będzie. Tutaj kolejny arbuz. Groch mu tutaj wąsa wsadził. Tutaj jest arbuzik.
Tu jest taki kolejny. On już tutaj ładnie, fajnie robi wąsy. Tutaj niestety odpadło. Tutaj jest kolejny. I tutaj jeden z tych ostatnich. Tutaj już na polu. Coś było jeszcze, że odpadło, bo jeszcze widzę tu patyk lata. O, tutaj chyba było coś. O, tu było numer sześć. Odpadło. Tak wyglądają arbuziaki. Zaraz się odwrócę na drugą stronę. Nie wiem, czy to będzie widać pod słońce. Idziemy do szklarni. I jesteśmy w szklarni przy arbuzach i melonach. I chyba na pierwszy rzut oka widać, że jest bardzo duża różnica wielkości. O, zamknęłam sobie drzwi, żeby mój pomocnik nie wszedł tutaj. I zobaczcie już, jak one tutaj w szklarni ładnie wyglądają. Już się robią wąsy czepne arbuziaka. Melony również fajnie. Też fajne, już długie mają te. Tutaj też melon. O, tutaj zobaczcie, jaki on już długi ma wąs. Melonik. Ja je dosyć może gęsto posadziłam, ale chcę po prostu, żeby one tutaj całość zakryły. Tutaj chyba odpadło trzy sztuki. Jeden jeszcze taki siedzi biedny. A jeden chyba się zregenerował, bo wszystkie liście mu opadły. I o, tutaj jest taki bidulek, któremu coś go boli. Ewidentnie. Czyli tam mi odpadło trzy sztuki na polu i tu mi odpadło trzy sztuki. Czyli myślę, że chyba jak na tą ilość nie jest źle. Nie wiem, ile w sumie sadzonek. Nie za dużo chyba, nie za mało. Po kilka po prostu. Po dwa chyba. Każdej odmiany. Jest kilka tutaj odmian. Zobaczymy, jak to będzie. O, tutaj też melonik. Ładne ma już wąsy. Tutaj zobaczcie, jak ładnie już się pokłada. Arbuz numer dwa. Zobaczymy, które najładniej urosną. Tutaj jest kolejny arbuziak. Tutaj już troszkę mniejsze egzemplarze. Może po prostu były gorsze sadzonki. Tutaj kolejny. Tutaj taki troszkę może coś go boli, może nie. Może po prostu taki jest. Tutaj ten liść mu żółknie, ale widać chyba, że wąs wyciąga. Tutaj wszystko mu normalnie uschło, tylko zostało mu to serduszko. Ale chyba będzie żył. Bo tutaj już też nowe te wypuszcza. O, zobaczcie, kto tam jest za tym. Musiałam zamknąć drzwi do szklarni, bo on by mi tu wlazł zaraz. Wszystko zdeptał. Ja na dworze to wiadomo.
Tutaj kolejny, tutaj też taka mniejsza sadzonka. Wysypywałam tutaj trociny od chomików i słomę i po prostu zboże narosło i trzeba było to pielić. I tutaj jest następny. Tutaj widać ładnie też wąs wypuszcza. Także z tego, co tutaj widać, jest bardzo duża różnica na polu, a po prostu w tunelu lub w szklarni. Także prawdopodobnie na drugi rok już skupię się na uprawie bardziej tutaj w szklarni, jeżeli będę jeszcze siała arbuzy, ale na pewno posieję, bo jeszcze mi zostało nasion, także posieję. No i tako, taką też fajną, fajną taką opcją było wyniesienie ich, mimo że była obawa, wyniesienie ich do inspektu. Trzeba było przykrywać, rozkrywać, ale one chociaż mi się nie wyciągnęły i dlatego te sadzonki są właśnie jakie są. Także widać, że o wiele lepiej pod osłonami sobie radzi. O, i stuknęłam w telefon, przepraszam. E, arbuz i również melon. Jeszcze zobaczymy w trakcie po prostu owocowania, jaka będzie różnica pomiędzy właśnie owocami tutaj w szklarni, a owocami tam na gruncie. Myślę, że tak jest połowicznie. Połowa sadzonek tutaj, a połowa sadzonek tam. Także wszystko się okaże. Będę nagrywać i monitorować, jak to wszystko będzie wyglądało. Jak to będzie trwać to arbuzowe szaleństwo. Arbuz, powiem Wam, miałam już chyba drugi rok. W tamtym roku miałam dwa krzaczki, wcześniej miałam też chyba krzaczek czy dwa. Arbuz y, swój to normalnie zupełnie inaczej smakuje jak arbuz ze sklepu. Tak więc y, większa ilość w tym roku. W tamtym roku za wcześnie wysadziłam do gruntu ze swoich sadzonek i wszystko mi po prostu za zimno było dla nich i zmarzły. Kupiłam dwa krzaczki na ryneczku i na tych dwóch krzaczkach nawet były ładne egzemplarze arbuza bodajże Janosika w takiej ciemnej barwie. Także wiadomo, jak się samemu sieje, to się posieje co chce. Tutaj są takie odmiany, których jeszcze nie miałam, także mam nadzieję, że fajnie zaowocują. No cóż, to chyba na tyle z takich, że tak powiem, aktualizacji arbuzowych. Żegnam się, pa, do następnych filmów.